Od 30 lipca 2014 roku przy zabytkowym kościele w Zarszynie trwają prace hydroizolacyjne fundamentów świątyni. Zakończenie odwodnienia ściany zachodniej i północnej przewidziano na połowę listopada. Hydroizolacja jest pierwszym etapem całościowej konserwacji zarszyńskiego kościoła, która obejmuje również renowację witraży, remont dachu i odnowienie polichromii wewnątrz świątyni. Rozpoczęcie remontu kościoła zainicjowała Rada Parafialna wraz z Radą Sołecką Zarszyna i Posady Zarszyńskiej, które łączą różne środowiska w tychże miejscowościach.
Prace przy naszym kościele parafialnym w Zarszynie pod wezwaniem świętego Marcina rozpoczęły się w sierpniu tego roku, ale przygotowania do tej pracy były wykonywane dużo wcześniej, bowiem sporządzaliśmy całą dokumentację techniczną kościoła. Tę dokumentację i pracę prowadzi wojewódzki konserwator zabytków, pan Piotrowski z Krakowa wraz ze swoimi współpracownikami. W tym roku przewidziane jest odwodnienie kościoła, przynajmniej jednej części kościoła, tej zachodniej, najbardziej zawilgoconej. W drugim roku, gdzieś z wiosną, rozpoczniemy kolejną część od strony wschodniej. Pracami tymi kieruje pan Aleksander Piotrowski wraz z kierownikami nadzoru i kierownikami technicznymi od tych spraw. Termin jest nieprzewidziany, bowiem jak wyjdziemy z ziemi, mamy w zamiar wziąć się za elewację, a zwłaszcza za okna, witraże, ponieważ bardzo są sfatygowane i to wymaga już takiego remontu tych okien prawie że nagłego, bowiem i śnieg, i deszcz przez te okna nam do kościoła tam się dostaje, a następnie dach. Pomaga nam w tym konserwator, finansowo pomaga nam konserwator zabytków z Przemyśla, a także i wojewoda podkarpacki, udzielając nam takiego finansowego wsparcia na miarę ich tam możliwości, ponieważ to nie jest zabytek jakiejś wysokiej klasy, to jest z grupy trzeciej, więc i tych środków tam niewiele zyskujemy, ale dziękujemy i za to. Resztę przy pomocy takiej materialnej naszych parafian, którzy opodatkowali się na ten cel i również raz w miesiącu specjalna składka podczas mszy świętych jest na ten cel przeznaczona.